Cześć! Jest to mój drugi filmik, pierwszy już za mną, jest już na Facebooku, na YouTube. Bardzo się na nim stresowałem. Teraz przyszła pora, żeby nagrać drugi filmik. Na drugim filmiku tak sobie pomyślałem, że nagram to, co kupiłem teraz w sklepie wędkarskim. Niedawno byłem. Są to dwa kołowrotki Jaxon Magnetic sześćset. Jest to najnowsza wersja sześćsetki. Tutaj dwa są. Z wolnym biegiem. Są to kołowrotki karpiowe. Wolny bieg. Przedni hamulec. Do kołowrotków dostałem oto takie sobie pudełeczka. Nawet bardzo ładne. Dostałem do każdego z kołowrotków dostałem szpulę. Dostałem do każdego kołowrotka po takie trzy podkładeczki. I dostałem jeszcze, może nie będę wyciągał, ale w środku takie coś metalowe, które jest odpowiedzialne za wolny bieg. Kołowrotki fajne, jeszcze nad wodą z nimi nie byłem, więc nie mogę powiedzieć, jak się sprawdzają. Z wyglądu bardzo ładne. No, myślę, że drugi filmik nagrany, więc na razie.